W tej chwili policjanci ze Skierniewic prowadzą działania poszukiwawcze zaginionego mężczyzny Mariana Sobol. Z policyjnych ustaleń wynika, że 62-letni mieszkaniec Warszawy w godzinach porannych między godziną 5 a 6 oddalił się z ośrodka wypoczynkowego znajdującego się w Budach Grabskich i do chwili obecnej do tego ośrodka nie powrócił. Również nie nawiązał żadnego kontaktu z siostrą, z którą właśnie przebywał tam na wakacjach. Zaginioną osobą jest mężczyzna wzrostu około 175 cm, średniej budowy ciała, wagi około 80 kg. Mężczyzna ten ma charakterystyczne siwe włosy długości do ramion. Również ma charakterystyczne zaczerwienienia na nosie oraz policzkach. Również ma charakterystyczny siwy kilkudniowy zarost na twarzy. W chwili zaginięcia najprawdopodobniej ubrany był w trzy kamizelki, jedna najprawdopodobniej koloru jasno-beżowego, druga typu jeansowego. Możliwe, że miał na sobie koszulę i granatowe długie spodnie. Osoba zaginiona z naszych ustaleń wynika, że cierpi na zaburzenia psychiczne. Oprócz tego znakami takimi szczególnymi u mężczyzny jest brak kciuka oraz części palca wskazującego lewej ręki. Również mężczyzna ten ma blizny pooparzeniowe, które znajdują się na rękach oraz na klatce piersiowej.